Już niedługo matura z matematyki, a ty nic nie umiesz, bo przez ostatnie 4 lata byłeś pokoleniem COVID-a. Jedyne co robiłeś na lekcjach, to grałeś w Fortnite'a, a potem wieczorem spamowałeś trzema emotkami na zmianę na czacie Young Multiego. No i myślisz sobie, że masz trochę przejebane, bo Nataniel z maturalnych powiedział, że to będzie najtrudniejsza matura,
Współczuję tegorocznym maturzystom.
więc na pewno jej nie zdasz. A prawda jest taka, że troszkę cię oszuka i po prostu chce sprzedać więcej kursów. Więc teraz, bez zbędnego pierdolenia, pokażę ci sportowy poradnik, jak w 30 minut jesteś w stanie ogarnąć podstawowe, bardzo proste, schematyczne zadania, tak żebyś na luzaku zdał maturę. Pierwsze bardzo proste i schematyczne zadanie, dodane właśnie w tej nowej maturze, to jest równanie wielomionowe. Równanie, gdzie mamy x do trzeciej, tu już nie ma x kwadrat i ono jest zawsze i zawsze daje 3 punkty, to są 3 darmowe punkty. Pierwsze, co musimy zrobić w takim równaniu, to sprowadzić je do takiej postaci, jaką mamy tutaj. Że będzie 0 po jednej stronie, a po drugiej właśnie to. Bardzo często już takiej będzie na samym starcie, ale może właśnie się zdarzyć zadanie tego typu, w którym nie będziemy mieli tego na jednej stronie. I zanim zaczniemy rzeźbić, trzeba je uporządkować, więc na początku pierwsze co robimy, przerzucamy wszystko na jedną stronę. To, co mamy po lewej zostaje, to po prawej po prostu musimy przerzucić. Po prostu zmieniamy znak i przerzucamy na drugą stronę, nie? Prosta matematyka, no tutaj raczej nikt nie powinien mieć problemów. W 99% sytuacji będziemy grupować te dwa wyrazy ze sobą i te dwa wyrazy też ze sobą. Więc to, co teraz musimy zrobić, to będziemy wyjmować przed nawias największy wspólny czynnik. Więc z tego pierwszego wyciągamy największą wspólną część. Widzimy, że mamy 2 i mamy 3. To nie ma wspólnych dzielników, więc będziemy po prostu wyjmować x kwadrat. Więc wyciągamy x kwadrat, bo to jest największa część tych dwóch wyrazów, tego i tego. I teraz tak, tutaj co nam zostaje, wyciągnęliśmy x kwadrat, więc 2 zostaje bez zmian. Z x3 wyciągnęliśmy x kwadrat, więc zostaje nam tylko x do pierwszej, czyli po prostu x. No a z tego drugiego wyciągnęliśmy x kwadrat, czyli zostaje nam samo 3, bo x kwadrat wyciągnęliśmy. No i teraz patrzymy na naszą drugą grupę. Tutaj, co do zasady, zawsze prawdopodobnie wyjdzie nam taki sam nawias, bo no musi taki wyjść, żebyśmy mogli to pogrupować. Więc patrzymy na te dwa wyrazy i widzimy, co jest największe. Mamy minus 10x i minus 15, więc na pewno wiemy, że żadnego x nie będziemy wyciągać. Minus 10 i minus 15, największy wspólny dzielnik, który możemy wyciągnąć, no to pewnie prawdopodobnie będzie 5, nawet na pewno, więc wyciągamy 5. 10x podzielić na 5 to jest 2x, no i minus 15 podzielić na minus 5 to będzie właśnie plus 3. Tutaj te minusy mogą być problematyczne, ale nie ma się o co martwić. Prawdopodobnie w większości sytuacji tu będzie minus, a tu będzie po prostu taki sam nawias jak wcześniej. No jak mamy już coś takiego, no to to jest oczywiście równe 0. Teraz możemy z tych dwóch wyrazów, widzimy, wyciągnąć ten wspólny nawias, który mamy, czyli wyciągamy 2x plus 3, no a w środku zostaje nam co? X kwadrat i minus piąteczka, czyli x kwadrat minus 5 i to jest równe 0. No i teraz musimy to rozwiązać. Mamy dwa nawiasy, mamy mnożenie, więc piłka jest prosta. 2x plus 3 musi być równe 0 lub x kwadrat minus 5 musi być równe 0. Tutaj zawsze będziemy mieli, no zawsze, nie zawsze, ale w tego typu zadaniu na maturze zawsze będziemy mieli trzy rozwiązania prawdopodobnie. No i tutaj rozwiązujemy proste, 3 na drugą stronę i dzielimy na 2, wychodzi nam minus 3 drugie. No i tutaj mamy x kwadrat równe 5, co za tym idzie, x musi być równe albo pierwiastek z 5, albo x musi być równe minus pierwiastek z 5. I proszę bardzo, 3 punkty za darmo na tacy podane. Takie zadanie jest w każdej maturze. Zobaczcie, że tutaj mamy parę innych przykładów. Możecie sobie je oczywiście rozwiązać. Na pewno Wam to dużo pomoże. 5 przykładów takich rozwiążecie, no i na pewno te 3 punkty na maturze wpadną. Jeżeli chcecie rozwiązania do tych przykładów, to one będą dostępne na moim Instagramie w zapisanej relacji. Drugie zadanie, takie bardziej życiowe, z którego możemy włapać jeden punkcik. Wiadomo, pieniądze, każdy z Was pewnie jest młodym hustlerem i miliony ma na koncie, więc lokata jak to lokata. Patrzymy, co tu mamy. Grzechu wpłacił pieniądze na lokatę dwuletnią, czyli będą 2 lata, 5% odsetek. No i jak działają odsetki? No po prostu liczą się na bieżąco z tego, co już mamy. No więc po tych 2 latach miał 4851 zł, więc sobie zanotujmy 4851 i tyle miał na końcu. Na początku miał jakieś x pieniędzy, które wrzucił, potem to x wzrosło o plus 5%, więc miał 1,05x. No i potem znowu 1,05x znowu wzrosło o 5%. Więc znowu mamy skok o 5%, no i wtedy będziemy mieli 4851 zł. No i widzimy, że żeby przejść z tego miejsca na to, no to trzeba podzielić przez 1,05, no i znowu potem przez 1,05. Więc odpalasz kalkulator, wpisujesz 451, dzielisz na 1,05, dzielisz na 1,05, wychodzi 4400, bam. Możesz w ten sposób zaznaczyć i to rozwiązać. Ewentualnie możesz brać wszystkie te odpowiedzi po kolei i po prostu mnożyć razy 5%. Czyli mamy 4300, mnożymy razy 5%, raz, dwa, ok, nie siada. 4400, mnożymy razy 1,05, raz, dwa, siada, pik, zrobione. To też jest dosyć spoko opcja. Tak samo tutaj, kolejne zadanie z tą lokatą, takie akurat na strzała, mamy 30 tysięcy razy 1,07, mamy 7% lokaty, raz, dwa, po 2 latach mamy 34 tysiące, nas się pytają, ile odsetek naliczyliśmy, mieliśmy 30, teraz mamy 34, coś tam, więc tutaj prosto, fajnie, jest to odpowiedź D i elegancko zrobione, jeden punkcik za darmo. Jak już jesteśmy przy życiowych zadaniach, no to kolejne zadania, statystyka. Statystyka też dosyć prosta, logiczna do zrozumienia. Jest parę pojęć, które musimy tutaj znać i rozumieć. Patrzymy, mamy jakiś wykres i pytają się nas. Mediana. Czym jest mediana? Mediana to wartość środkowa, czyli jeżeli mamy jakiś posortowany zbiór, powiedzmy 1, 2, 3, 4, 5, 6, on musi być posortowany. Gdybyśmy mieli na przykład 6, 2, 4, 1, to najpierw trzeba go posortować, czyli byłoby to 1, 2, 4, 6. No i patrzymy, mediana to jest nasz środkowy wyraz. Środkowy wyraz, patrzysz, na środku są te dwie liczby. Gdybyśmy mieli na przykład jeszcze tutaj siódemkę, no to wtedy środkową liczbą byłoby 4, to jest nasza mediana. A jeżeli mamy liczby parzyste, no to mamy środkowy wyraz 3 i 4, czyli to będzie mediana. I mediana z dwóch liczb to będzie 3 plus 4, trzeba je dodać i podzielić na 2, średnia z nich 3,5. To już wiemy, czym jest mediana. Więc mediana ceny kilograma pomidorów w tych sklepach jest równa. Więc tutaj mamy to już elegancko posortowane. No i teraz liczymy. Mamy tutaj dwa sklepy, 4, tutaj mamy znowu dwa sklepy z tą ceną, 5 z tą, i 3 z tą. Czyli w sumie sklepów mamy ile? 2 plus 2 plus 4, 8, plus 3, 11, plus 5, 16. 16 sklepów, czyli wiemy, że jest to liczba parzysta. Ceną środkową będzie ósmy i dziewiąty sklep. Czyli widzimy, że ósmy sklep to ma cenę 5,70, dziewiąty sklep będzie miał cenę 6, więc mediana ceny to będzie 5,70 dodać 6, podzielić na 2, co w tym wypadku daje nam cenę 5,85, czyli odpowiedź C. No i drugie, w sumie proste, średnia. Czym jest średnia? Po prostu bierzesz wszystkie możliwości, dodajesz i dzielisz na całość. No więc teraz niestety trzeba to wszystko dodać i to jest trochę patologiczne. No ale zróbmy sobie tutaj sumę tego wszystkiego, co mamy. 5,05 razy 2, no to będzie dawać nam 10, 10. 5,60 razy 4, 5,6 razy 4 daje nam 22,40. 5,70 razy 2 daje nam 11,40. 6 razy 5 daje nam 30 i 6,30 razy 3 daje nam 18,90. 10, 10, dodać 22, 4, dodać 11, 4, dodać 30, dodać 18,90, daje nam 92,8. Wszystkich sklepów mieliśmy, już dobrze policzyliśmy, 16, czyli dzielimy na 16. Średnia cena w tym wypadku to jest 5,80, czyli odpowiedź A. No i kolejne zadanie, musimy tutaj policzyć średnią, nic, tylko to sumować i podzielić na wszystkie możliwości. Kolejne zadanie troszkę już inne, z jakimś prawdopodobieństwem. No i tutaj mamy przede wszystkim coś, co się nazywa dominantą. Dominanta to jest wartość, która najczęściej występuje w zbiorze, czyli no dominuje. No i widzisz, dominanta, najwięcej liczba jabłek jest o masie 20 gramów, czy tam dekagramów, więc zaznaczasz po prostu 20 dekagramów, bo ta masa występuje najliczniej. No i potem kolejne darmowe punkty, zadanie bardziej życiowe. Kombinatoryka, rachunek prawdopodobieństwa. Rzucasz dwa razy kostką do gry. No kostka ma 6 ścian i na każdej ścianie jest inna liczba oczek. Prawdopodobieństwo, że iloczyn wrzuconych oczek jest liczbą nieparzystą, jest równe. Dobra, dwa razy rzucamy kostką, no to wiemy, że mamy najpierw 6 możliwości w pierwszym rzucie i 6 w drugim. Więc jako, że każdy z każdym może być połączony, tam wychodzi, że wszystkich możliwości jest 36. No i teraz w tym momencie możesz sobie rozpisać tabelkę. Pyk, pyk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masz tam całą tabelkę, no i liczysz. Jak wypadnie ci 1, 1, no to oczka będą miały iloczyn 1, 2, 1 daje 2, 3, 3, 3, 1, 3, 4, 1, 4, 5, 6. Tu analogicznie. Mnożenie dwóch liczb raczej ci nie przerośnie, więc możemy to zeskipować. No i masz wszystkie wypisane i mamy zrobić liczbę nieparzystą, no to bierzesz i zaznaczasz liczba nieparzysta. Raz, dwa, trzy, 4, 5, tutaj w tym nam żadna nie pasuje, 6, 7, 8, 9. No i mamy pyk, wyszło nam 9, 9 możliwości, czyli mieliśmy 9 dobrych odpowiedzi, wszystkich jest 36, czyli 9 36, Czyli skrócając 1 czwarta, pyk. Teraz kolejne zadanie z kombinatoryki, bardzo proste też. Liczby i jakieś cyferki, które w nich występują. Ile mamy możliwości? Ma być 0, 5, 7, ma być 5 liczb. No to pyk, robisz raz, 2, 3, 4, 5. 5 możliwości bez 5 cyfr. No i muszą być liczby składające się z 0, 5, 7. Czyli mamy 3 możliwości. Na pierwszym miejscu, żeby liczba była pierwszocyfrowa, nie może być 0, nie, tu nie może być 0. Więc mamy tylko z możliwości 5 i 7. To są dwie liczby. No i potem tutaj hulaj dusza. Wszystkie mogą być. Tu może być 0, 5, 7. Tutaj też może być 0, 5, 7. No czyli wiemy, że tu jest 3, 3, 3, 3. No i teraz wszystkie te możliwości trzeba przemnożyć. No i wychodzi nam, że to jest 2 razy 3 razy 3 razy 3, czyli 2 razy 3 do czwartej. Tak samo tutaj. Losowanie bez zwracania. Mamy liczby od 1 do 8. Liczysz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 liczb. I losujemy bez zwracania. Czyli tak. Wszystkich możliwości, to jest nasza omega, mamy tak. W pierwszym momencie mamy 8, potem wybierzemy już jedną liczbę, więc mamy o jedną mniej, bo nie zwracamy, czyli jest 7. No i suma wylosowanych liczb jest dzielnikiem liczby 8. No i znowu moglibyśmy tutaj zrobić tabelkę, ale możemy zrobić to w inny sposób. Rozpatrujemy jedynkę. Jak wylosujemy jedynkę, żeby suma wylosowanych liczb była dzielnikiem liczby 8, no to żeby nam dzieliło 8, to co musi być? Dalej. No, dzielniki liczby 8 to jest tak. 1, 2, 4 albo 8. Jedynki dalej nie wylosujesz, bo już wyjęliśmy jedynkę, więc żeby dostać czwórkę, no to potrzebujemy jeszcze trójkę. To jest nasza pierwsza para. No i potem z jedynką możemy jeszcze wylosować siódemkę i wtedy damy radę dopchać do ósemki. Potem jak wylosujemy dwójkę, to możemy, do dwójki już nie dostaniemy, możemy dostać tylko czwórkę albo ósemkę. Żeby dostać czwórkę, potrzebowalibyśmy znowu 2, więc to jest niemożliwe, więc potrzebujemy 6. Potem jak weźmiemy trójkę, no to widzimy, że mamy trójkę, to żeby dostać możemy dostać albo 4, albo 8, czyli będziemy mieli 3 plus 1 daje 4, albo 3 plus 5 daje nam 8. Potem mamy czwórkę, do czwórki nic nie dopchamy, no bo z czwórki czwórki nie zrobimy, ósemki potrzebowalibyśmy drugą czwórkę, więc nie. Z piątki widzimy, że możemy zrobić tylko ósemkę, czyli będzie 5, 3. I potem z szóstki widzimy, że będzie znowu 6, 2. Z siódemki 7, 1. No i z ósemki nic nie zrobimy. No i w ten sposób widzimy, liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli nasze prawdopodobieństwo zdarzenia A to będzie 8 podzielić na wszystkie możliwości, czyli 56, czyli 1 siódma. I proszę bardzo, 2 punkty. Kombinatoryka nie taka straszna. Tutaj kolejne zadanie, możesz sobie zrobić dokładnie ten sam schemat. Kolejne, bardzo podobne. Mamy czterocyfrowe liczby. Cyfry dziesiętne się nie powtarzają. No to pierwsze miejsce, mamy 4 miejsca. W pierwszym wszystko oprócz zera, czyli 9 możliwości. Tutaj wszystko oprócz tej cyfry, którą wylosowaliśmy w pierwszym momencie, czyli też 9 możliwości.
Tutaj wszystkie cyfry minus te dwie, które mamy, czyli będzie 10 cyfr, minus 2 to jest 8, no i tutaj jedna mniej, znowu 7, 9 razy 9 razy 8 razy 7. Proszę bardzo, odpowiedź D zrobione. Kolejne zadanie, bardzo podobne do tego, co mieliśmy wcześniej. No i teraz zadanie, które może wydawać się trudne, ale wcale takie trudne nie jest. Zastąpiło ono trochę nierówność kwadratową. Tutaj policzymy prawdopodobnie deltę. No i patrzymy. Mamy jakiegoś architekta i on buduje okno na poddaszu, który ma mieć kształt trapeza równoramiennego. Czym jest trapez równoramienny? Trapez, który ma równe ramiona. Jak się rysuje trapez, rysujesz tak o, dwie kreski, jakbyś budował Machu Picchu. Cyk, no i teraz starasz się, żeby te były w miarę równe. No mniej więcej jest, ok. No i widzisz, dłuższa podstawa ma mieć 12 dm, piszesz tu 12. No DM to wcale nie chodzi o DM z twoją suczką. Nie, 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 tam się nie slajdujemy, tylko po prostu decymetry, ale ta jednostka nie ma zbyt dużego znaczenia. A suma długości krótszej podstawy i wysokości ma być równa 18, więc teraz sobie tu napiszmy, że to jest jakaś wysokość, to jest jakaś podstawa A, no i dopisujemy A plus H musi być równe 18, to jest nasze założenie. Oblicz, jaką długość powinna mieć krótsza podstawa tego trapezu, aby pole powierzchni było największe. Więc teraz co robimy? Jak obliczyć pole trapezu? No tutaj wpiszesz sobie w karcie wzorów, albo ewentualnie to wiesz. To jest podstawa 1 dać podstawa druga, czyli A plus 12 razy wysokość, czyli H, podzielić na 2. No i widzisz, masz dwie zmienne. Co w tym wypadku zrobić? No tak jakbyś rozwiązywał układ równań. Patrzymy na to i z tego możemy wyciągnąć, że na przykład A to będzie 18 minus H. Możemy albo sobie postawić za A, albo za H, nie ma to znaczenia. No i musimy gdzieś tutaj jeszcze zapisać dziedzinę, więc piszesz tak. A należy. No i widzimy, że A na pewno jest bokiem, jest to część figury, więc na pewno nie może być mniejsze od zera, więc jest 0 i bez tego zera. No i w najgorszym wypadku musiałoby mieć 18, nie? Ale 18 też nie może mieć, bo wtedy to h byłoby zerowe, no a to jest niemożliwe. Więc mamy taką dziedzinę, A jest takie, H też będzie z tej samej dziedziny i mamy to zapisane i już się o nic nie musimy martwić. No i okej, teraz doszliśmy do tego, co tu mamy, więc teraz to A, które obliczyliśmy, podstawmy sobie do pola. Więc pole w takim razie to będzie 18 minus h plus 12 razy h przez... No i teraz jak sobie to uporządkujemy, no to widzimy, że wyjdzie nam co? 18 plus 12 to jest 30 minus h razy h podzielić na 2. Co dalej z kolei, jak sobie przemnożymy nawias jeden i drugi, to wyjdzie nam 30h minus h kwadrat podzielić na 2. No i to jest funkcja kwadratowa. Brzmi znajomo, co nie? Brzmi znajomo. No i teraz, żeby nam to ładniej wyglądało, więc tu mamy odejmowanie na dzieleniu, więc możemy zrobić, że to jest 30h na 2 minus h kwadrat podzielić na 2. Co za tym idzie, jak to jeszcze ładnie uporządkujemy, tam wyjdzie minus 1 druga H kwadrat dodać 30 na 2, no to jest 15h. Ok, no i mamy teraz obliczyć największe pole tego trapezu. Żeby obliczyć największe pole trapezu, widzimy, że to jest minus przy naszym współczynniku a, więc wiemy, że ta funkcja będzie wyglądać tak, nie? Jak wygląda tak, no to wiemy, że największa wartość jest w wierzchołku. Więc teraz w takim zadaniu liczymy wierzchołek. Liczymy jego p, co wiemy ze wzoru, że to jest minus b przez 2a, czyli w naszym wypadku b to jest 15, 2a to jest 2 razy minus 1 druga, czyli po prostu minus 1. No i tu mamy minus i minus, czyli będziemy wiedzieć, że wartością naszego p jest 15. Czyli już w tym momencie wiemy, że dla h równego 15 wartość pola będzie największa. No i w tym wypadku teraz musimy tylko jeszcze ją obliczyć. A żeby to obliczyć, to jedyne, co musimy zrobić, no to to 15 wstawić tu, albo nawet możemy wstawić tu, żeby prościej się liczyło. No i tu mieliśmy 30 minus 15, to będzie 15 razy h, czyli 15, podzielić na 2, 1, 1, 2, 5. Więc teraz możemy sobie napisać, że pole od właśnie naszej 15 będzie równe to 1, 1, 2 i pół. I możemy tutaj napisać i będzie wynosić 1, 1, 2,5. I ważne, żeby dopisać jeszcze decymetra kwadratowego. No i w ten oto sposób proste policzenie wierzchołka daje nam znowu kolejne 4 darmowe punkty. I tutaj bardzo podobne zadanie z krzesłem, kolejne jakieś zadanie z trapezem, no i tutaj nawet jeszcze prostsze z wszystkim podpisanym po kolei. No i to zadanie to jest taki nowy pewniaczek, jeżeli jeszcze nie skminiliście dokładnie tego, co tu zrobiłem, no to jest od tym oddzielny odcinek, więc możecie sobie go zobaczyć i przećwiczyć parę jeszcze innych przykładów. No i teraz jeszcze przechodzimy do takich zadań, które bardzo często się pojawiają i też są trywialnie proste. Mamy układ kartezjański i mamy proste o równaniu. Widzimy, że prosta jest równoległa. Jeżeli prosta ma być jedna równoległa do drugiej, to współczynnik a musi być taki sam. Czyli patrzysz na odpowiedzi. Współczynnik a taki sam. Albo ta, albo ta. Dwie możliwości. Więc coś jeszcze musi się zgadzać. I musi przechodzić przez punkt 3 i 5. No to wstawiasz trójkę tutaj razy minus 1 trzecia. No i patrzysz na taką funkcję i masz minus 1 trzecia x plus 6. Tutaj wstawiamy 3, więc mamy minus 1 trzecia razy 3, czyli minus 1 plus 6, czyli koniec końców 5, czyli zgadza się z tym, co mieliśmy w punkcie P. Zaznaczamy odpowiedź D, to jest poprawna odpowiedź. Analogicznie proste równoległe, kiedy proste są równoległe, znowu współczynnik A musi być sobie równy, czyli to musi być równe temu. Minus 1 druga równe 2m minus 1. Czyli wychodzi ci, że 2m jest równe, to przerzucamy na drugą stronę, wychodzi 1 druga, czyli m jest równe 1 czwarta. Proszę bardzo, szybko zrobione. Kolejne zadanie z nowej mety na maturze to są właśnie podobieństwa pól i figur. Mamy dwa podobne trójkąty. Podobny trójkąt to jest taki. Patrz, masz jeden trójkąt, powiedzmy. No i teraz drugi widzisz, że jest taki sam, tylko że jest na przykład dwa razy większy. I proszę, są podobne. Czym to się charakteryzuje? Tym, że kąty są równe, a długości boków są nieco większe. Więc proszę, mamy takie dwa trójkąty. No i teraz patrzymy. Jeden ma boki 5 i 12, a przeciwprostokątna drugiego ma 26. I to, co musimy teraz zrobić, to obliczyć skalę prawdopodobieństwa, czyli jak bardzo ten trójkąt jest mniejszy od tego drugiego. Najlepiej się to robi po prostu patrząc na jeden bok, czyli na przykład na ten i mapując go na ten sam bok, który mu odpowiada. To jest trójkąt prostokątny, więc możemy policzyć Pitagorasa, więc mamy 5 do kwadratu, dodać 12 do kwadratu, równa się nasze c do kwadratu, czyli widzimy, że będziemy mieli 25 dodać 144 równa się c kwadrat, czyli znowu będziemy mieli 169 równa się c kwadrat, czyli c będzie równe 13. Widzimy, że tu jest 13, ok, jest 13. 13 i 26. No to już na oko widać, że ten trójkąt będzie dwa razy większy, nie? Bo 13 podnosisz przez 2 to jest 26. A masz obliczyć pole tego, więc słuchaj widzu, wiesz, że on jest dwa razy większy. Jako że on jest dwa razy większy, no to znaczy, że ten bok też będzie dwa razy większy, czyli będzie 24 i ten bok też będzie dwa razy większy, czyli będzie 10. No i liczysz pole trójkąta, prosta sprawa, 24 razy 10 podzielić na 2, wychodzi nam 120, bam, dwa punkciki. Gdybyś na przykład nie znał tego, nie wiedział, że to jest 26, tylko byś na przykład miał powiedziane, że skala prawdopodobieństwa wynosi 2, no to liczysz pole pierwszego, czyli to jest 12 razy 5 podzielić na 2, to ci daje 30. Teraz wiemy, że jeżeli skala podobieństwa jest jakaś 2, to pole będzie równe skala prawdopodobieństwa do kwadratu, czyli w tym wypadku 30 razy 2 do kwadratu równa się 120. Dlaczego do kwadratu? No bo widzimy, że to jest mnożenie tego boku i tego boku. A ten bok jest dwa razy większy i ten bok też jest dwa razy większy, dlatego skala musi być do kwadratu. Tak samo jak mielibyśmy tutaj, mamy dwa pola trójkątów i musimy obliczyć, jak trójkąt podobny jest do jeden od drugiego. No widzimy, że jak podzielimy jedno przez drugie, czyli będziemy mieli 4,5 do kwadratu, pierwiastek z 3 przez 4, to podzielimy na 1,5 do kwadratu pierwiastka z 3 przez 4, no to widzimy, to się skraca z tym, to się skraca z tym i koniec końców zostaje 4,5 do kwadratu przez 1,5 do kwadratu. Teraz robisz kalkulator, masz 4,5 razy 4,5 i to podzielić przez 1,5 i przez 1,5. Wychodzi nam 9. Więc widzimy, że to jest skala prawdopodobieństwa pola. Co mówiłem wcześniej, pole jest większe w skali do kwadratu. Czyli trzeba to jeszcze spierwiastkować sobie tutaj i wychodzi nam 3. 3, ponieważ pole trójkąta T2 jest 9 razy większe od pola trójkąta T1. No i teraz jeszcze, żeby skubnąć trochę punktów z geometrii. Patrzysz na te kółka i masz obliczyć jakieś kąty. Mamy obliczyć który kąt? Kąt DKC. Zaznacz sobie go. DKC, zaznaczasz go i patrzysz, kurwa. Tu mamy kąt 40. No i na oko widać, że ten kąt jest już większy niż 140, więc 40 nam nie odpada. 50, potem patrzysz dalej. 80, no to jest dwa razy większe, no to by był gdzieś taki.
No to to na pewno też nie jest 80, bo na rysunku jest za małe, więc to też odpada. Zostaje 60 i 50. No i możesz sobie strzelić w jedno z dwóch. Ewentualnie podpisujemy też wszystkie kąty na ekranie. Widzimy, że ten kąt i ten wyglądają prawie tak samo, więc możemy w sumie założyć, że są takie same, jak coś są. No i widzisz, liczysz dalej kąt. 20, 40, 60, tu jest 120, no tu musi być 60. No i jest 60 faktycznie, a moglibyśmy to jakoś tak rozkminić na oko. Analogicznie drugi rysunek z kółkiem, tu jest 70, masz obliczyć ten kąt. No widzisz, że na pewno 40 to nie będzie, bo jest za duży, 35 też nie. I zostaje 20 i 10, znowu 50% szans. No ale z drugiej strony wiesz, że to jest trójkąt równoramienny, więc tu jest 70, no to tu musi być 40. To nawet jeżeli nie znasz żadnej zależności, to raczej jest większa szansa, że po prostu 40 podzielisz na 2 i wyjdzie ci akurat ten kąt, więc to jest odpowiedź 20. No ale tak czy siak, metoda jakiegoś tam mierzenia okiem zwiększa szanse. No i jeszcze takie jedno zadanie za jeden punkcik, które bardzo często też jest. Musisz zobaczyć, ile jest dokładnie rozwiązań. A jak mamy takie zadanie, to tak, bierzemy to, co jest na górze i przyrównujemy wszystkie te nawiasy do zera po kolei, czyli x kwadrat minus 3x równe 0 i x kwadrat plus 1 równe 0. Tu nam wychodzi, że x możemy wyciągnąć przed nawias i wychodzi nam x minus 3, czyli mamy x albo równe 0, albo x równe 3, a tu mamy x kwadrat równe minus 1, czyli takiej odpowiedzi no nie znajdziemy, bo nie możesz z pierwiastka liczby ujemnej czegoś dostać w zbiorze liczb rzeczywistych. No i patrzę na dole. Na dole mamy x kwadrat minus 25. To też musimy przyrównać do zera. Wychodzi nam x równy 5 albo x równy minus 5. I patrzysz, wyszły nam dwa rozwiązania, 0, 3. Czy tu jest jakieś z tych rozwiązań? Nie. Więc po prostu mówimy dwa rozwiązania. Gdyby z kolei był taki przykład jak tutaj, to znowu robimy x kwadrat minus 3x równe 0, to co jest na górze przyrównujemy do zera, każdy nawias, i x plus 2 równe 0. Z tego nam wychodzi x równy minus 2, z tego znowu x przed nawias i wychodzi x minus 3 równe 0, no i z tego wychodzi x równe 0 lub x równe 3. Gdzie mamy trzy rozwiązania i jeszcze przyrównujemy sobie to, co jest na dole, czyli x kwadrat minus 4 równe 0. Z tego wychodzi nam, że x kwadrat jest równe 4, czyli x jest równe 2 albo minus 2. No i patrzysz, na dole wyszło jakieś rozwiązanie, które wyszło nam też tu, więc musimy w takim razie to wykreślić. To nie jest naszym rozwiązaniem, bo nie możemy dzielić przez 0. Wykluczamy te wszystkie rozwiązania, które sprawiają, że będziemy mieli 0 w mianowniku i zostaje nam tylko x0 i x równe 3, czyli dwa rozwiązania. Tak samo analogicznie, no to tu w sumie już widać, że z góry by nam wyszło x równe minus 1 albo x równe 1, no a na dole by wyszło nam znowu x równe 1 lub x równe minus 1 i widzimy, że no to nam wyklucza jedno, drugie, trzecie, więc nie ma żadnego rozwiązania. I takie zadania są proste, łatwy kolejny punkcik. Jeżeli nauczysz się wszystkich tych zadań, ich naprawdę nie ma dużo, generalnie powinieneś wykminić to 30%. A pamiętaj, że nawet jeżeli nie, no to to są odpowiedzi A, B, C, D. Więc w każdym strzelasz w jakąś losową, w tą, która ci się najbardziej podoba, rzucasz w tą i teoretycznie masz 25% szansy na trafienie. Czyli za jakieś dodatkowe 5-4 punkty jesteś w stanie na luzaku dostać po prostu samym szczęściem. Więc życzę powodzenia na tej nowej maturze i na pewno zdacie, nie macie się o co martwić.